Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Balickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemanko. <clears throat> Witam wszystkich. Jest niedziela. <clears throat> Jest niedziela, jadę na bazę. Patryk przyjechał, bo musi mi oddać samochód dopiero dzisiaj, bo wczoraj mnie nie było w domu. I musimy go zawieźć na wymianę klocków z przodu. Poza tym może odbiorę nową lawetę w tygodniu. Może mi się uda, także Ślązak nie jedzie. Poczekasz na tą lawetę. Pojedzie Zeniu. Nowy foto. Franek i Hiszpan. Ostatnio miałem trochę słaby, ciężki tydzień, bo jechałem na tą walkę. Jak wiecie, bez skazy, jak widać. Troszkę ręka. I miałem trochę, powiem wam, tydzień zagmatwany, bo jedna laweta mi nie wyjechała. Nowa się zepsuła. I miałem towaru na 4 lawety, a wyjechały 3. Kurwa, miałem trochę zamieszania. Ale jakoś to chłopaki ogarnęli. Wjeżdżam na kawkę jeszcze. Co, kumplu? Zaraz pójdziesz pochodzić sobie, tak jest. O, jest już Patryk, no. Zaraz pochodzisz sobie, przyjacielu, zaraz sobie pochodzisz.
Klocki, wiesz co to
Co jeszcze? Klocki trzeba zmienić, co jeszcze?
Tak się zdziwiłem, że mi tylko 100 euro.
Czekaj, kumplu.
Kawka, powiem wam, z rana jak śmietana. Co jest, przyjacielu? To ci pasuje, co? To ci pasuje, co? Z rana spacerek. No czekaj, kumplu, czekaj. No, przyczepka jest, tylko jeszcze trzeba czekać. Ciapek, chodź tu bliżej. Trzeba czekać na odbiór lawety. Może się uda w tym tygodniu. Jeszcze, jeszcze, dawaj! Patryk, Patryk! Właśnie miałem ci powiedzieć, poczekaj, to ci odepnę. Znowu pojechał. Panowie, poniedziałek jest. A ja jadę, jak widać tam za mną, z lawetką do serwisu Iveco <clears throat> z racji tego, że poszła mi grzałka. Ostatnio nią jechał chyba Grzesiek, chyba tak. Nowy foto jechał i zaświeciło się tam wszystko, co mogło. <clears throat> Jak mi tutaj mądrzy ludzie doradzają, to jest grzałka i lepiej, żebym nie wyjeżdżał, bo w końcu to jebnie. A ona już nie jest na gwarancji. Grzałka ostatnio tam ktoś płacił 7 stówek za grzałkę, 700 euro. Dzwoniłem do chłopaków z Belgii. Tam w ogóle nie ma grzałek, tylko są całe grzałki tam z jakąś drugą częścią i kosztują też wiele, wiele więcej. I na dodatek ich nie ma. To już zdecydowałem, że wyjedzie dzisiaj dopiero. Późno, jutro odbierze samochody. Jeden dzień opóźnienia, no ale co zrobić? Jadę do Iveco. <clears throat> Jest godzina 7:30. Jadę im go podrzucić jeszcze. Wyjechałem, zanim do nich zadzwoniłem, zanim to ustaliłem, że tak powiem, z serwisem. Wyjechałem do nich.
Wyjechałem do nich i dzwonię do nich, dodzwoniłem się wreszcie, sprawdzili mi, mają grzałkę na miejscu, po czwartej może tam zajrzą. Znaczy nie może, tylko zajrzą, no to byłoby dobrze. Niech to zrobią, jutro mam odbiór z Zorbik, mam coś. 3 sztuki. Pojedzie prawdopodobnie Franek, łowca bramek. I tyle, kurde, lipa troszkę. Piąty zestaw zamówiony, może będzie w tym tygodniu. Może będzie. <clears throat> Nic pewnego, ale dobrze by było, aby był. Ślązak ma wolne, odebrałbym to. Odebrałbym i bym by już mógł sobie na spokojnie w poniedziałek jechać. Może się uda, kurde. Czy mi potrzeba jest, powiem wam tak z rana mi jest potrzebna jeszcze kawka. 7:37, dobrze, bo muszę jechać. Mały jak wstanie. Mały jak wstanie, to <clears throat> muszę go do przedszkola zaprowadzić, kurde. U mnie jest... Kurwa mać, u mnie jest, powiem wam, piątek. Piątek, właśnie byłem wysłać 5 mandacików. Odesłać wypełnione pierdoły. 5 dyszek za pocztę. 10 zł jeden. 10 zł jeden mandat, kurwa, ja pieprzę. Nie mówię już o opłatach, tylko same wysłanie to. Największym zbieraczem mandatów jest Zeniu. <laughs> Zenek, kurwa. Zenek, wszystko co przychodzi, to ze Zenka zdjęciem, kurwa. Na szczęście nie rozpoznaję go, tylko rozpoznaję Sierioża z Ukrainy, ale no kurwa. Zenek, jesteś na każdym zdjęciu, mój koleżko. Jadę do Zakopca. Jest Dzień Kobiet. Jeżeli przypadkiem gdzieś oglądam jakaś kobieta, to wszystko najlepszego. <coughs> Jest Dzień Kobiet i moja znalazła apartamencik na Gubałówce. Już tam kiedyś byłem. Fajnie tam jest. No i jedziemy sobie tam na 2 dni. Przyjedzie Hiszpan. Nie będę go widział. Tędy pojadę. Nie będę go widział, ale wyślę Ślązaka, się z nim rozliczy. Hiszpan wygrał wyścig w tym tygodniu. 200 bonuska mu się należy. Wygrał wyścig.
Ale nie było konkurencji, nie było szybkiego jak strzała Patryka, także Hiszpan miałeś tak, kurwa, wiesz co, miałeś z górki. Drugi Zeniu, niestety drugie miejsce jest nienagradzane, także Zenek już jest drugi raz drugi. Zenek teraz będzie miał znowu problem, bo wraca do gry wyścigowej. Ślązak, kurwa, no Zenek, no chłopie, Zenek robi co może, ale mu się nie udało, nie? Teraz może czas na Zenka, może mu się uda. W każdym bądź razie wygrał Hiszpan. Ja lecę sobie odpocząć po ciężkich chwilach na walce. Mają przyjechać do mnie chłopaki z Gromdy i mamy nakręcić jakiś taki film, oni kręcą film o tych zawodnikach, no i przyszła kolej na mnie. Nie wiem, co oni tam chcą pokazać, ale chyba jakieś takie wywiady, co tam u ciebie i tak dalej. Także jak dostanę taki filmek, to wam wrzucę na kanał link do tego. Można obejrzeć. Odezwę się z Zakopca może. Niezła imprezka, sędziu.
Dawaj, usiądźmy sobie. Ty chcesz?
Od rana zabawa.
A my sobie posiedzimy. Tutaj w naszym
Ileż można robić? Kawka z rana jak śmietana.
To już nie mamy naszych. Weź, mogę tam zabrać jakąś planszę. Ale weź no.
Nie, źle. Mama gdzieś tam sobie stoi. Na łopacie masz śnieg. No widzisz. Mama jest tam. Tu masz na drzewie śnieg, synku. Kupę śniegu. Jeszcze nie zrobili tego domku?
A teraz jestem okej?
Dawaj, dawaj, przecież cię widzę. Niezła droga, co? Mówiłem, żeby pojechać jeepem, co?
No.
Mama nie chciała. Mama nie chciała jej się jechać. Lekka górka, chłopie.
No.
Osada Gubałówka na polanie.
Nieźle.
Niezła, niezła górka.
To górka.
No. Niezła. No gdzie ten nasz dom?
Nasz domek jest na samym dole. Sam dół, sam dół, sam dół, synku.
O, chyba widzę balonik. Tak, widzę balonik.
No to koło balonika to jest.
Takiego małego. O.
Nieźle. Czy chcę sobie poważnie nakręcić film? Ale ma w domu ekipę. Łap tego kocura! Wierzę, powiem wam, tutaj mam widoki. Dobry pies, załatwiłeś go na cacunie?
Złapałbym tego!
Tak jest.
Złapać! Do nas to jest? To nie jest.
Tak, tu jest sauna. Takie ciepłe, bardzo ciepłe pomieszczenie.
Ale to nie jest do nas. Jest?
No do nas, ale nie mam jak tam wychodzić, bo to jest za zimno, synku. Chodź, tutaj jest sypialnia nasza przecież. Tu.
No tak.
No, tak, chodź już tam.
I to jest do naszej.
Do naszej, tak. Źle tu zapaliłem pompę. Powiem wam tak, właśnie przyjechałem do domu. 2 minuty temu rzuciłem rzeczy i jadę do chłopaków. Zenek na bazie. Jeszcze muszę się rozliczyć z nimi wszystkimi. I tyle, powiem wam, wszędzie w domu, ale kurwa w domu jest. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Patrzcie, jak to jest pięknie. <laughs> Jest pięknie, powiem wam, aż czuję to. Ten oddech. O, okolica nawet tu jest obywatelska, proszę, no każdy się myli. Jest kurwa pięknie, co? Czasami się zastanawiam, dlaczego ja tu mieszkam. Fajnie w tych górach wam powiem, ale kurde, żeby tam mieszkać, to się jakoś nie widzę. Potrzebuję gdzieś tu mieć dostęp do jakiejś galerii handlowej, do miasta, żeby sobie śmignąć. Chyba bym nie dał rady. Chyba bym na co dzień bym chyba nie wyżył. Jedzie Ślązak w tym tygodniu. Starą lawetą czeka, czeka i kurwa się nie może doczekać. Chłopak. Ja też czekam, dzwonię do gościa, mówię, że jeszcze robią. Nie wiem, czy robią, czy kurde leasing się jeszcze ociąga. W każdym bądź razie ma być na dniach. Ma być na dniach i ma być na dniach już do odebrania, ale kurwa nie wiem. Jedzie Zenek, Hiszpan, Ślązak, nowy foto i na dalszą część czekamy. Wskoczyłem tu po kawę, ale myślę, czy nie skoczyć sobie po kawę w inną miejscówkę. Do parku na Zieloną, to tam do koleżki. Tam jest lepsze. Kurwa, zamknął to. Zeniu, Zeniu, chłopie. Zenek, podstawka jest.
Naprawiam.
Jajeczka, wiesz jak się tym robi ta jajeczka? Robiłem, że potem tą wodę zalewałem sobie od razu kawkę. <laughs> Żeby dwa razy nie gotować, chłopie.
No.
Powiedz mi, co to tak?
No ja do Żabki żem dojechał.
Pięknie to żeś zrobił.
Ale ja to utnę.
Zrobił. Nie, możesz tak jeździć, możesz tak jeździć. Powiem ci, jak się zatrzymają, będzie aż fajnie widać.
Nie, no ja wiem.
Nie, to jest chwytak. Za to się podnosi koło i się trzyma.
Jak się zakopię, będzie łatwiej dojechać.
Sam zrobiłeś? Sam zrobiłeś? To są takie nawet z łańcuchami, by można powiedzieć. Do ilu podeszło?
No ja.
Do ilu to podpompowało i się spoliło?
Będzie ponad 4,5.
Co ty gadasz? To 4,5? Doszło aż?
No i 6 barów bym napompował.
Pięknie, żeś to, skąd żeś to ukradł? Czy to było w samochodzie już?
4,55.
To było w samochodzie już? To jest to oryginalne Iveco?
No, w tym, którego wiozłem było. <laughs>
Aha, no właśnie, wypadło mu.
Tak.
Kurwa i wypadło i dobrze, żeś chłopie podniósł, ty.
Dobra, 45.
Bo by jeszcze to leżało gdzieś.
Zenek, ja proponuję tak, ja proponuję na kawkę jadę teraz, proponuję ci nie jedzie ze mną. Co masz do roboty? Dzisiaj przyłożyłeś tą przyczepkę?
Kurczę, w sumie nie mam nic do roboty.
Bo Ślązak już dzwonił, chłopie, 6 razy, ty. Ty mu godaj kajta jak moja przyczepka, kurwa, bo ją mu nie dam, chłopie.
Ja może wezmę ją.
Ho, mam ten uchwyt mam.
To ja ją może umyję, bo
A dał ci ten uchwyt, to wszystko ci dał Ślązak? Czy nie wyciągnął nic, nie? W chuja walił.
Ślązaka nie było. Mówił, że jakiś klocek jest, ale nie pytałem, bo nie wiem, czy to o śrubę chodzi, czy o uchwyt.
No, ja tu mam porządek, Zeniu. To jest porządek. Masz tu, weź sobie tego, kurde, wdaj w te uchwyty. Potrzebujesz coś? Kartę szczytać. Uchwyt.
No to nie, karta to świeża.
To masz? Nie, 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 sorry, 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 to masz.
A nie masz takiego łamanego, ten taki łamany to zajebisty.
To mam, całe mam to. Nie mam łamanego, nie ma, nie było. No wiem, miałem. Cemerki potrzebujesz? Meszek mam nowy, chcesz? Hiszpan ci kupił, nie potrzebujesz?
Nie, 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 tym też daję radę biegi zmienić.
Ty dwie te śruby? Aha, dobra, mam tu śrubę.
A lodówki potrzebuję, jest lodówka?
Ta, wiesz co, ona jest tam, gdzie ten... Wbiłem te koszty lodówki w koszty, coś zjebał chłodnicy. Chłodnicę, wiesz, trzeba kupić do klimatyzacji, Zeniu. Wiesz, bo nie możesz wjeżdżać w ludzi.
Nie gadaj,
Ja kupię lodówkę, a ty zmień chłodnicę od klimatyzacji.
żeś za moją lodówkę w góry pojechał.
No tak, starczyło na jeden wieczór, powiem ci.
Kurde, no.
Coś potrzebujesz jeszcze, Zeniu?
Chyba nie doczekam tej lodówki.
CMR-ki potrzebujesz? Kupię ją, kupię. CMR-ki mam tego.
Cymerki mam.
Chcesz Jacka Danielsa? Chcesz? Nie pijesz, kurwa.
Nie.
CMR-ki masz?
Cymerki mam, no.
Dobra. Coś jeszcze?
W sumie chyba nic nie brakuje.
Koło podporowe masz całe, nie?
Co takiego?
Koło podporowe masz całe?
Tak.
O, idziemy na kawę, chłopie, kurwa. Pierdol to. Ileż można robić, Zenek, chłopie. Zenek mówi coś. Powiem ci tutaj, jak ruszam, to mi się tak robi, jak hamuję, to robi tak, pu, pu, przyczepka. <laughs> Ja mówię, no Zenek, bo kurwa hamulec. Poszedł, muszę wziąć teraz i przyczepkę dam do naprawy jedną, kurwa, zaś wyjebę trójkę. Żeby tylko... Muszę dać tak. Wezmę, on pojedzie z nową przyczepką, a ja dam jedną zenkową do naprawy. Wtedy zostanie jeszcze do naprawy tylko Hiszpana. I muszę mu zamówić chłodnicę do klimatyzacji. To wszystko. Jadę do Franka. I po kawkę w międzyczasie jeszcze. Ślązak jedzie za mną, myślę, że go nie widzę, wiecie o co chodzi. Mówię, patrzę, jedzie ktoś za mną i tu kurwa coś tu majstruje, a tu Ślązak. Kurwa, zaś ta brama zamknięta, ja pieprzę. Zenek koło zmienił, naprawił samoczynnie, zepsuł samoczynnie i naprawił samoczynnie. No i taki chłopak to się kurwa szanuje, no. Lawetę zepsuł, ale już sam nie naprawił, no to już inna gadka.
Ty, a ja żem zapomniał, że ty zapasu nie zmieniasz, tylko ty tą główną oponę zmieniasz. Uuu, ciekawe, czy wytrzyma ten dzyndzelek twój.
Kurna, proste, że wytrzyma.
O.
Taśma, trytytka i sznurek podstawowe rzeczy.
Widzę, że ręcznik zajebałeś z tego miejsca, gdzie spałeś. Bo czuję lata jeszcze, kurde, PRL-u.
Nie, to ten ostatni, co używaliśmy, to też.
PRL-u widzę, czuję lata. Śląsk, to jest gwiazda, kurwa, TikTok non stop, chłopie, już. Jak tam?
Dobra.
W wielkim świecie. Zenek, chłopie, tak, patrz. No jest fajny opak, zepsuł oponę, sam zepsuł, sam naprawił, widziałeś? Da się? Lawetę zepsuł, ale już nie naprawił sam, wiesz.
No, mechanizmu nie zepsuł.
Nie, no część naprawiłem.
Tego, co kręcisz właśnie teraz.
A co jest z tym, kurde? To trzeba, aha, ten kranik kupić. Ty, muszę ten kranik kupić, no.
Ty na zima to trzeba ściągać, bo kradną to po parkingach.
Ty, <laughs> Nie, to kradną, wiesz co, linki do...
Krany kradną?
Nie ukradli ci linku?
Ja kradną po parkingach.
Ta.
Bo ci, co woda zapomnieli ściepnąć, nie? To im ten kranik rozrywa.
Ty, a z tego by nie wszedł ten kranik?
Chyba raczej nie.
Z tego?
Nie wiem. Ale wiesz, ty, w raj...
Nie, raczej. Tam w środku jest jakaś nakredka, to ja nie wiem, jak oni to robili. To chyba jakiś sprytny Chińczyk z małymi rączkami.
A ty już... Ty, ale ty masz mania na temat tych słupków, ty już masz 5, a?
Nie, Zenek mu pięć opie. Zenek jak staje, to on ma z
Ty dają to obrodę na długość.
Wrócę, to będzie 7.
przodu do tyłu, kurwa. Zenek mówi, kurde Michael, no to już ola tą lawetę, ale te słupki mi wziął, chłopie. Ja mówię, to kup sobie nowe, dobra, to sobie kupię. Kurwa. To nieładnie idzie.
Znaczy nie, no Hiszpan oddał, bo powiedział, że go wkurwiają.
Ale Zenek, ty nie powinieneś. Aha, oddać, bo że już Hiszpan mówi, co to ja jestem normalny słup, nie używam tego. Dobra, weź se, weź se. Ty, powiem ci, Zenek, a wiesz co jest najlepsze w tym wszystkim, że jak ty to umiesz, to, bo ja tu miałem takiego gościa mechanika, nie? Kurwa, ksywę miał dziadek, nie? Potem mu dałem taki niedojebany, dodałem, nie? Że jest dziadek niedojebany, nie? I on, kurwa, tu jeździł, chłopie, tylko koła nie może zmienić. Mieliśmy Ślązakiem do Berlina jechać, mu koło zmienić, wiesz? Bo mówi, że się nie da się, nie da się, nie, ale ty co trasy tracisz, to wiesz, nie da się.
Ja już chyba piąty raz koło robię.
Powiedział, że się nie da, no.
A mnie nie ma problemu.
No.
I blacharka, mechanika i wulkanizacja.
A, że ostatnio tu byłem, chłopie, musiałem gość robić blacharkę za ciebie, kurwa. Widziałeś, dopasowałem ten zderzaczek, patrz. Chłopie siedzi, kurwa, normalnie, że mucha nie siada, chłopie. Tą rejestrację byś chociaż puknąłbyś nią jakimś młotkiem czy czymś. Urwał, zepsuł chłodnicę, nie? Nie ma klimatyzacji. I mi mówi, żebym mu lodówkę kupił. Ja mówię, Zenek, no kurwa, Zenek, mówię, kupię ci tą lodówkę, ale mówię, na klimatyzację będę musiał wydać, bo żeś zepsuł.
To ja lodówkę otworzę i będzie palić.
Ja, ty jesteś...
Po co ci klima, a będziesz miał lodówkę? To tak ma być, to chłopie kupione jest Ślązek, to jest kupione z Allegro, chłopie, z wysyłką, chłopie, z 16 zł. Nie no, 200 chyba 40 czy coś takiego.
Ta walka z Muran z Najmanem, nie? Na początku się walili.
Nie, no dajże spokój. Muran, kurwa, nie oglądam takich, no to jest, kurwa.
Powiem ci,
No, a ja Marcina znam osobiście, ale on jest taki fajny chłopak, ale no tam nie ma, wiesz co, musisz mieć, jak na przykład do jazdy samochodu musisz mieć prawo jazdy, to tam musisz mieć odwagę. Tam jest takie pierwsze prawko, jakie zdobywasz, to jest odwaga, kurwa. A tam nie ma za grosz, chłopie, no.
nie, ja ci powiem, nie, on tam tą gotką kurna dobijo, nie? Taki pewniak.
No bo przeczytał parę książek, wiesz, obejrzał TVN, znaczy nie TVN, tylko Polsat Sport parę razy, posłuchał tych komentarzy i komentuje, no wiesz, nie? Ale ty, Zenek ma tak fajne, ma takie, wiesz, pośladki tego, murarza, nie? Że dupę widać zaraz gołą, kurwa. To jest dobre, Zenek, to jest dobre.
Gdzie bym podkrzyczał?
<laughs>
O, od samej pachy podkładanie.
Murarskie pośladki, to są murarskie pośladki, chłopie. Idealnie to zamontowali, to jest najazd na... Z czego to jest zabudowanie?
O to im chodziło.
Nie wiem, z czego to jest. Polmar, no i Polmar się znają, chłopaki. Zdałoby się to normalnie zrobić, ale musiałbyś to... A jakbyś tak wywiercił się... <laughs> Taką dziureczkę zrobił. Wiesz, bo oni tutaj zrobili w teorii wszystko dobrze, Zenek, nie? Tylko że oni nigdy nie jechali tym samochodem, wiesz? To są ogólnie tak zrobione, te przyczepki, to wszystko. Bo oni to projektują na tym chyba, wiesz? Projektują to na komputerze i im to się wychodzi. Waga się zgadza i wszystko.
Nie, on przykłada i...
Nie, pięknie, fajnie. Ty tam się koło Heniek otwiera.
Co tak?
Nie, to może nie będzie łapał, kurwa, tego gumy. No i tyle, no. To temu ten dziadek nie umiał tego otworzyć, bo jemu ta rączka nie wchodziła przez to.
A to on tego nie mógł otworzyć?
Nie umiał z koła ściągnąć, bo się zapiekło. No wiadomo, że się zapiekło. Nie miał chłopie koła ściągnąć, mi dzwoni. A na początku mówił, nie takie rzeczy się woziło, kurwa, mówi chłopie. Pierwszy dzień wpadł do rowu, a jak wracał w piątek, to koła nie umiał zmienić. No i jeszcze przewiózł, kurwa, 6 samochodów, a Aldi jechał pierwszy raz i przewiózł 12, kurwa, weź. <laughs> I mówi, ja bym cały czas chciał jeździć, nie?
Kurwa, mistrzu prawa i
I cały czas bym chciał jeździć. Ja mówię, no dobra, w poniedziałek jedziesz. Ale jak, tak od razu? Ja mówię, no a jak? Kurwa, ty mi kręgosłup boli, człowieku, ja muszę odpocząć parę dni. <laughs> Fajny chłopak, nie? Powiem ci, jakbyś go widział kiedyś, to rzucaj kamieniem, nie?
Nie wiem, gdzie takich mistrzów znajduje.
No, powiem ci, sami się znajdują, to problem jest. Co tam się dzieje?
Co to jakiś nowy kranik, kurwa jest?
Co on to zaś zepsuł? Nie, to jechał ten, wiesz? O kurwa, ty, ale bajer. To jechał Franek, tu się wszystkiego można spodziewać.
No, na jazdy kurwa są do roboty.
Najazdy zepsuł.
A tu na jazdy rzeczy, tam się dzień przyjechał.
Ty, a co to jest za bajer, kurwa, ty, co to jest?
Nie wiem właśnie.
Bo Franek spuszczał paliwo, wiesz, i zapomniał sobie wyjąć tego. Co on tam zepsuł z tymi najazdami?
Upadł ten końcówkę od tego. Wlewał. Ale fajnie to wyglądało, ci powiem, no ciekawie. Ty, Franek jest dobry. Nie, a ten klucz zawsze tu zostawiasz? Tak, tak, bo wiesz, aby coś miało wpaść, zepsuć się.
Ja pierniczę ty.
Coś miałoby wpaść, zepsuć się, to wiesz, to żeby było przyczyna jakaś, nie?
Ty, to dobrze, że...
To mój mechanik, wiesz?
No
To dobrze, mam na to nakręcone, wiesz, bo on jest ten.
Ja hamulec ten dali tak, znaczy.
Dalej jest słaby ten hamulec?
Dali jest taki kurna, taki jak był, no.
Miękki? Kurwa, to co się tam dzieje, chłopie? Przecież to już jest wszystko zmienione, co miało być. Znasz jakiegoś mechanika, co mi hamulce zmienić? Bo kurwa ciężko ci powiem tutaj w tym kraju o mechanika. Dalej słaby jest?
No powiem ci, no trzeba go zaś kurna troszkę podłączyć.
Podpompować? To gdzieś tam coś musi spieprzać. Skoro tak jest.
Albo ten gdzieś pęknięty.
Coś musi być nie tak na bank. Franek ci nowe pasy kupił, 8 nowych pasów kupił, bo zapomniał sobie przełożyć nawet. Podjechał i kupił, także fajnie.
Bo się świeci, dali się świecą klocki.
To jest taki bajer już, że te klocki się świecą.
Kurwa, musiał moim autem kurna wjechać, żeby to zrobić.
Ale jaja, kurwa. Jadę za nią, masz siano wszystko, nie? Dobra.
Ty się cenię, to co, będziesz w domu teraz?
Ta, no podjedź, dawaj znać. Dobra, dobra, a zamówiłeś sobie tamto, czy nie? No te nowe? Bo bez to ci będzie trochę lipa chyba, wiesz? Jedno by się chyba przydał. Gdzieś coś tam znalazł, Hiszpan. Hiszpan gdzieś coś znalazł. No ale zobacz sobie, no, no lepiej sobie samemu zobacz. Dobra, nałączam. To daj znać, nie? To zejdę, nie? I po robocie. Idę trochę pomieszkać. Pozdrawiam, do następnego.